Cześć Wam, witam Was na kopertach w listopadzie. Dzisiaj jest dziesiąty, więc standardowo e, tysiąc złotych wyjęłam. Na pewno. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. E, tak, tysiąc złotych wyjęte. E, dzisiaj dzień wolny, więc dużo załatwiania miałam i w związku z tym mam trochę update życiowy a propos koperty Christmas, bo już trochę wydałam na ten Christmas. Ja już jestem w pełnym klimacie, wiecie? Już mentalnie zaczęłam święta. E, także będę dla Was szykować też filmy e, meal prep e, takie świąteczne, bo wcześniej troszkę się przygotowuję do świąt. E, mam nadzieję, że zajrzeliście na ostatni film i że będziecie jak e, nawrzucam filmy z gotowania. E, na co bardzo się cieszę, wiecie, bo mam akurat wolną chatę i z przyjemnością sobie pogotuję, przygotuję wszystko, także fajnie. E, a co tam w kopertach? Chyba trzeba jechać i zaktualizować, co tam się dzieje. Od czego by tu zacząć? Chyba, chyba zacznę od właśnie świąt, bo dzisiaj byliśmy na zakupach i trochę nakupione jest. Trochę, za trzysta złotych chyba zrobiłam zakupy. E, dobra, paragon z zakupów odłożę i zobaczymy, ile tam mamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięćset, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt. pięćset dziewięćdziesiąt mam, czyli pięćset dziewięćdziesiąt minus siedemset dwadzieścia, sto trzydzieści złotych, coś niedużo. Myślałam, że mam więcej, ale nie szkodzi. Dobra. E, tu jeszcze będzie w grudniu jedno zasilenie teraz, także pięćset dziewięćdziesiąt brzmi całkiem spoko. Teraz robię zakupy właśnie z kopertą, wyjmuję kopertę, biorę kasę, nie przejmuję się. I to jest bardzo fajny moment dla mnie, bo takie, wiecie, bezstresowe po prostu zakupy. Wydaje mi się, że to jest właśnie w kopertach bardzo przyjemne. E, prawdopodobnie stówkę, zobaczę, jak tam dalej wyjdzie. Mm, wakacje. Wakacje. Wakacje, z którymi nie wiadomo jak będzie. O. Na czym stoimy? Wakacje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, tysiąc. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tysiąc siedemset siedemdziesiąt. Tysiąc siedemset siedemdziesiąt. Muszę sobie to gdzieś napisać, bo znowu będę przeliczać. Tysiąc siedemset siedemdziesiąt to są wakacje.
Mhm. Ja jeszcze mam subkonto na wakacje, także muszę to zsumować. Plus trzy tysiące dziewięćset siedemdziesiąt dwa. Napisałam sobie ściągawkę, wcześniej posprawdziłam konta. Czyli tysiąc siedemset siedemdziesiąt plus trzy tysiące dziewięćset siedemdziesiąt dwa, pięć tysięcy siedemset czterdzieści dwa i tutaj przeważnie pięćset złotych. Zobaczmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i jakby mniej się zrobiło. Dobra. Mm. Herbatka z pokrzywy. Jesienny wieczór. Mm-hmm. O C to jest najprostsza sprawa, bo tu powinna być stówka. Eee, o, o, awaryjne. Dobra, wezmę to troszkę podsunę. Awaryjne. Eee, przez ostatni miesiąc założyłam subkonto awaryjne, gdzie odkładam takie resztki, które mam z różnych zakupów na przykład. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No nie jest najgorzej, no. Mhm. pięćset pięćdziesiąt. I dzisiaj zobaczmy, ile bym mogła dzisiaj. Hmm. A, pięćset pięćdziesiąt i tam jeszcze muszę dodać trzydzieści osiem złotych z subkonta. Tak, takie pieniądze też liczę i e, warto. Czyli to będzie pięćset osiemdziesiąt, osiemdziesiąt trzy złote. pięćset osiemdziesiąt trzy. Bo one gdzieś tam na końcu drogi, te drobniaki, których po prostu nie doceniamy najczęściej, one się liczą w ogólnym rozrachunku. I pies, ostatnio się z Wami zagadałam do Was i zwróciliście mi uwagę w komentarzach, że źle policzyłam. Więc teraz zobaczę. O! U psa wszystko spoko. W grudniu się szykujemy na U S G, profilaktyczne jąder i chyba już bym mogła. sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, stówka, czyli dwieście, dwieście trzydzieści, liczyć to, dwieście trzydzieści pięć, dwieście trzydzieści siedem, dwieście trzydzieści osiem, dwieście trzydzieści dziewięć. Czyli mam dwieście trzydzieści dziewięć na stan. Dzisiaj mamy dziesiąty.
Więc już mogę zrobić spokojnie to U S G i chyba załaduję mu stówkę albo więcej. Ja mam dla niego jeszcze subkonto, na którym mam sto trzydzieści złotych na ten moment i ja sobie tam też właśnie takim sposobem końcówek różnych odkładam pieniądze i te subkonto, subkonto i te pieniądze planuję właśnie na następne puszki i karmę, co nas za-, zawsze zaskakuje w tym samym momencie. Teraz też tak było i z budżetu sobie z tym poradziłam, czyli w tym samym momencie kończą się i puszki, to jest jakieś dwieście siedemdziesiąt do trzystu złotych w zależności, i karma sucha to jest sto siedemdziesiąt złotych i jak te dwie rzeczy Wam się po prostu kombo naraz wydarzy w miesiącu, to jest, powiem Wam, dosyć dużo, więc pomyślałam sobie, dobra, zawsze muszę mieć na subkoncie po prostu na jedzenie. Tutaj badania pod koniec roku będziemy robić, a od początku nowego roku będziemy zbierać na hotel w czasie wakacji. No i mam dwie stówki. Wow! Hej, wow! A może by zrobić tak? Czy na przykład awaryjne? Chyba jednak awaryjne, bo na psa zawsze z wszystkich pieniędzy, pieniędzy ever bym wzięła, jeżeli będzie trzeba. Więc chyba tak zrobimy, wiecie? Dobra, jedziemy. Jak wasze koperty przed świętami? Wiem, że wiele z Was, yy, wiele osób z Was prowadzi system kopertowy i to jest super, że to już zaczyna być takie popularne w Polsce, bo jeszcze jak ja zaczynałam kręcić filmy dwa lata temu, to to nie było takie, wiecie, jasne, logiczne, legoliczne, że są te koperty i że to jest jakiś system, który się opłaca po prostu odkładać na takie rzeczy, które Was przecież niedługo czekają. Czyli trzysta trzydzieści dziewięć złotych dla psa. Sprawdzę jeszcze, bo zaraz mi napiszecie, że się zagadałam i znowu zrobiłam błąd. O, dwieście, trzysta, trzysta trzydzieści i tutaj końcówki dziewięć, tak, trzysta trzydzieści dziewięć. No to bajabongo możemy robić U S G. I tak planowałam właśnie na grudzień je zrobić, także super. Te koperty, wiecie co, pomagają mi też w takich rzeczach planowanych, które czasem się od-, odkłada. Na przykład kiedyś miałam tendencję u psa robienia badania profilaktycznego krwi i sobie mówiłam, miałam taką tendencję odkładania, czyli mówiłam, dobra, zrobię to za miesiąc, za dwa, ten czas leciał, a odkąd mam koperty, zawsze wiem, że do tego miesiąca zamykam ten temat, za miesiąc zrobię następny temat, a od tego zrobię coś tam. I tutaj właśnie świetnie się to składa u niego, bo wszystko jestem, że tak powiem, na czysto, wszystkie szczepienia zrobione, jedzenie zawsze jest z subkonta albo z budżetu bieżącego, a koperty są na jego zdrowie, na jego smaczki czasem, chociaż powiem Wam, pochwalę wam się, pochwalę Wam się, Mój syn ma swoje subkonto i swoją kartę i ja na cały rok załadowałam mu kartę i powiedziałam, nie masz kieszonkowego, masz taką kwotę na swoim, na swojej karcie, to są dla Ciebie pieniądze, które możesz wydać w zasadzie na co chcesz. Przemyśl to, na co będziesz wydawać te pieniądze. I mój syn od około roku wydaje tylko wyłącznie na psa pieniądze. <laughs> Jak sobie zdałam z tego sprawę, że tylko mój syn wydaje w zasadzie na psa, na smaczki, na różne fajne rzeczy, które znajdzie, czasem jakąś zabawkę. Więc myślę sobie, kurczę, jaki mądry dzieciak po prostu, ile on ma uczucia i tej empatii do tego psa. No to jest wspaniałe, wiecie, oczywiście ja mu to wynagradzam, więc powiedziałam, widzę, że wydajesz tylko na psa, ja ci załaduję konto większą kwotą, będziesz mieć podwyższenie od następnego roku i oczywiście powiedziałam mu, jaka jestem z niego dumna. I to jest naprawdę fajne, wychowywać dziecko w takim przekonaniu, że zwierzę jest bardzo ważne w tym domu, w naszym domu. Jest, ja sobie zdałam sprawę, że ja nie wiem, jak sobie poradzę, jak mój pies odejdzie. On ma jedenaście lat, a ja już przechodziłam to trzy razy. Przechodziłam odejście psa w życiu i to jest ten pies, który chyba zrobi najwięcej szkód mentalnych swoim odejściem. I już teraz zaczynam o tym myśleć, Boże kochany, jak ja dam radę z tym. Yy, awaryjne. No to teraz załaduję trochę większą kwotą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięćset pięćdziesiąt plus te na subkoncie trzydzieści złotych, to jest pięćset osiemdziesiąt trzy. O, ale elegancko. To na awaryjnym pierwszy raz mi się udało większą kwotę, więc bardzo fajnie. Awaryjne ostatnio do czego nam służyło? Mój mąż chyba płacił za chyba jakieś egzaminy mojego dziecka, bo akurat gotówką pan przyjmował. Jakieś takie rzeczy, a później uzupełniał. Więc ja zawsze mówię, dobra, rób cudawianki co chcesz, jak na coś potrzebujesz, ale później pamiętaj, żeby to jakoś z budżetu uzupełnić. O, polecam herbatę z pokrzywy, jak jesteście napuchnięci. Ja czuję się trochę, czuję się jakaś taka, wiecie co, napuchnięta ostatnio. I nie wiem, to może gluten, bo dużo osób mówi właśnie, że to może być to. Ech, po prostu zaniedbałam się ostatnio, muszę się naprawdę za to wziąć. Tutaj ma być osiemset. cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięćset. Super.
Dobra, więc sobie popijam moją herbatkę, zrobię dla Was fajne filmy, nagotuję na święta. Mam fajny plan naprawdę na te najbliższe dwa trzy dni. Mam nadzieję, że będziecie ze mną w czasie przygotowywania meal prepu świątecznego. Jeszcze nigdy nie robiłam takiej serii. Ona też wymaga takiej szybkości, bo sama edycja filmu czasem naprawdę trwa, renderowanie tego filmu długo, czyli wrzucanie na YouTube'a, przerzucanie z kamery, telefonu, czy tam jakiś efekt chcecie dodać, to potrafi naprawdę trwać nieźle. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Tysiąc, to są wakacje. siedemset siedemdziesiąt, czyli mam tysiąc siedemset siedemdziesiąt plus pięćset. tysiąc siedemset siedemdziesiąt plus pięćset. Co? Aha, <laughs> zapomniałam o subkoncie. tysiąc siedemset siedemdziesiąt plus subkonto trzy tysiące dziewięćset siedemdziesiąt dwa plus dzisiaj pięćset. Tak, to by się zgadzało. sześć tysięcy plus pięćset to jest sześć tysięcy dwieście czterdzieści dwa. Dziesiąty, muszę karteczkę sobie dorobić. Całkiem spoko. sześć tysięcy dwieście czterdzieści dwa. Ja sobie pomyślałam, że piętnaście tysięcy chcę mieć, ale prawda jest taka, że widziałam oferty fajne za dziesięć tysięcy, ale chcemy skorzystać z pieniędzy, że tak powiem, trochę bardziej tym razem. Może jakieś fajne wycieczki, nie wiem, zobaczymy. Wiecie, ja też boję się czasem planować takich wyjazdów, bo to różnie bywa teraz, że tak powiem, politycznie. Nie wiem, czy jest bezpiecznie w tym terenie, do którego chcemy jechać. Zobaczymy. I święta, jaką mamy sytuację z dzisiejszymi wydatkami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięćset dziewięćdziesiąt, pięćset dziewięć, sześćset dziewięćdziesiąt będzie. Spoko. sześćset dziewięćdziesiąt to jeszcze porobię jakieś zakupy i zostanie na choinkę, może jakieś ozdoby, może napad na Pepco. Jakieś takie.
Jak zwykle budzę zainteresowanie w sklepie, szczególnie pań sprzedawczyń, jak wyjmuję kopertę i płacę. <laughs> Ostatnio wzbudziłam zainteresowanie weterynarza, jak wzięłam kopertę psa. Innym razem właśnie w hotelu dla psów, jak płaciliśmy za jego pobyt. E, skrajne emocje to potrafi budzić. <laughs> Ale wiecie, emocje innych ludzi to nie jest, że tak powiem, mój problem. Ja uważam, że to jest super właśnie w takim momencie, jak potrzebuję wydać te pieniądze i nie muszę się szczypać. Po prostu kupiłam rzeczy, jakie chciałam. Zrobiłam jeszcze trochę tych zakupów christmasowych też do domu kilka, dosłownie kilka produktów, bo jakaś oliwa, coś tam, coś tam, coś do jedzenia, więc tutaj wpadło też kilka rzeczy do domu, ale już tego nie rozdzielałam. Myślę, dobra, nie, nie bądźmy tacy, nie wiem co. No to tyle, pogadałam sobie do Was, update'ik jest, za miesiąc jest ostatni film w tym roku kopertowy. I co? I pewnie sobie zrobię jakieś takie podsumowanie tego roku, jak to wyglądało, jak to się sprawdziło, chociaż wiecie, dużo rzeczy wyjdzie dopiero w kolejnym roku. O C już na początku roku będziemy e, płacić, znaczy na początku luty, marzec. E, pies, no to w grudniu wydam, to może się rozwiąże i od stycznia dopiero wydaję właśnie na mm, jego pobyt w hotelu. Święta, no to wydam, mam nadzieję, wyzeruję wszystko. Mam jeszcze pomysł z mężem, wspólny prezent sobie robimy pod choinkę i to jest mata fizjologiczna do leżenia, do masowania pleców. Ponoć jest bardzo fajna, więc tu sobie robimy wspólny prezent i myślę, że nawet starczy z tej koperty. I co, wakacje? No to nie wiadomo jak będzie, ale niech, niech ta kasa się odkłada. No to tyle, słuchajcie, ja będę popijać swoją herbatkę, wrzucę Wam film i zaraz zaczynam gotować, żeby za kilka dni wrzucić Wam meal prep pierogowo-uszkowy. No to buziaki, trzymajcie się, pa!